E, co może pan podać? No ja wiem.
Co mogę panu podać?
Adres
Jaki adres by pan chciał?
mail, mailowy. Ja panu rzucę ofertę.
Ale po co? <clears throat> No to pan tam ma adres mailowy. No jak się zarejestrowałem, jakiś tam niby wniosek jest, no to przecież składałem tam, kurde, swój adres mailowy, numer telefonu, imię, nazwisko, to pan odeślę na ten mail, który podawałem.
Często trafiają takie oszuści
Ja nie wiem, no proszę pana, proszę pana, ja nie wiem, kto trafia do mnie.
do pana?
No ja adres mailowy mam taki, jaki mam, podaję go, jak potrzebuję go gdzieś podać i tyle, tak?
Mhm.
No do pana też trafił, więc może pan mi na, tutaj ofertę przedstawić.
No, no. Ale ja nie mam oferty. Ja nic nie oferuję.
No to jak pan nie ma oferty, to po co, no to po co pan dzwoni?
To po prostu interesuje mnie
Ale co pana interesuje? To ja pana zorientuję.
pana zdanie,
Moje zdanie na temat czego?
a ogólnie na temat internetu.
Ogólnie,
Dobry ten internet czy nie?
no u mnie jest dobry, ja nie wiem jaki jest u was, ale u mnie jest bardzo dobry.
Ja nie mówię o prędkości. Ja ogólnie.
A o czym? U mnie jest bardzo dobry internet, proszę pana, używam cały czas, od rana do wieczora.
Mhm.
A przy inwestowaniu najbardziej, tak? To jest bardzo ważne, nie?
Rozumiem. A z kim pan? A tak pan akurat e, zawsze o tych inwestycji i inwestycji. A, a z kim pan współpracuje? Gdzie pan handluje?
Proszę, proszę pana, ja sam, ja sam, po co mi broker?
Z jakim brokerem?
Do czego mi jest broker potrzebny?
No nie wiem, proszę pana. A gdzie ma pan?
A po co ma broker, a po co ma broker zarabiać na, na moich pieniądzach? Niech sobie idzie sam zarobić.
A tak zarabia.
No to właśnie to jest zły broker. Ja nie potrzebuję takich brokerów.
Mhm. Takich analów.
No, analów tym bardziej. No nie wiem jak w pana przypadku, ale w moim to na pewno nie.
Dokładnie.
Wie pan co, ja mam inne zainteresowania. Ja bardzo lubię dziewczyny, kobiety.
Tak jak każdy.
No ja nie wiem, no jak jest w pana przypadku. No. Pan tutaj coś o analu wspominał.
No pan tutaj mówi o jakimś analityku, anale, no to stwierdzam, że możliwe pana ten temat interesuje.
Nie, proszę pana, ja nie posiadam żadnego anala, analityka, tym bardziej call managera i innych tam tego typu ludzi.
O! Jeszcze jest call manager.
Tak, no dokładnie, jest call manager, tak, tak, proszę pana.
Call manager.
No, oczywiście.
Śmieszne.
<laughs>